Nastia, trudny turniej, chociaż ty szłaś łatwo w miarę do tego finału. Bardzo dobrze grałaś. Dzisiaj ten pierwszy set taki z dużym obciążeniem emocjonalnym, ale ładnie, ładnie się odrodziłaś, można powiedzieć, bo straciłaś seta, ale grałyście prawie 3 godziny.
No nawet nie wiem, mi się to nie odczuwało, że tak długo graliśmy, a ogólnie no, była duża przerwa, 4 miesiące, na pewno emocje są, no jakieś właśnie w takich sytuacjach jest jakaś może niepewność jeszcze siebie przez taką długą przerwę, no to Jezus, <laughs> nawet nie mogę się wysłowić przez to.
To nie szkodzi, to zadam pytanie uzupełniające, bo mówisz, że tak nawet nie czujesz, ile grałyście, to znaczy, że jesteś tak dobrze już przygotowana fizycznie do takich startów, bo no, grałyście na pewno ponad 2,5 godziny.
No fizycznie jestem mocno przygotowana, z trenerką swoją Anią Szymańską przepracowaliśmy przez całą kwarantannę 3-4 miesiące, ja naprawdę codziennie trenowałam, było ciężko, no ale widzę efekty i warto było zdecydowanie.
Na zakończenie, co znaczy dla ciebie to zwycięstwo? Spodziewałaś się tego, jakby czułaś się tak mocna, bo zawsze początek takiego cyklu po przerwie to jest taka delikatna niewiadoma, no, dla was, dla nas, dla wszystkich.
Wiadomo, że chciałam bardzo wygrać, ale nie robiłam żadnych takich presji sobie, grałam to, co potrafię, no i cieszę się, że udało mi się zagrać tak dobry tenis, no i wygrać ten turniej.
Powodzenia w deblu.
Dziękuję.